Wchodzisz do bloku, bo musisz wyrzucić śmieci, bo żona krzyczała, że nie ma miejsca w koszu. Wchodząc po schodach, widzisz sąsiada Marka, trzymającego paczkę i pytasz się, co jest w pudełku. O różne rzeczy. Na sprzedaż? Nie, przeprowadzam się do nowego mieszkania. Aż cię zmroziło. I jedyne, co mogłeś powiedzieć, to... No to do widzenia. W domu mówisz żonie i jesteś ciekawy, kto będzie nowym sąsiadem. Tydzień później widzisz starą babę. Nigdy nie widziałeś jej. Wchodzi do starego domu Marka. Aha, to nowa sąsiadka. Cztery dni później syn wraca z przebitą piłką. Pytasz się go, kto to zrobił. Ta nowa sąsiadka, kiedy graliśmy w piłkę, przyszła na boisko z nożem, wzięła piłkę i wbiła nóż, mówiąc, że jesteśmy za głośno.
Chciałam czytać książkę z pokoju, ale wy jesteście za głośno.
Kolega syna powiedział: proszę pani, ale my
dopiero weszliśmy na boisko. Ta dzisiejsza młodzież nie ma szacunku dla starszych.
I poszła. Poszłeś do sąsiadki. Zapukałeś tak do drzwi, że chyba cały blok słyszał. Po chwili stara baba otwiera drzwi. Jak pani mogła przebić nową piłkę mojego syna?
Za głośno byli, to dam im nauczkę.
Po czym zamknęła drzwi. Następnego dnia, wracając z pracy, widzisz starą babę krzyczącą na dzieci.
Wy gówniarze, przekroczyliście siedemdziesiąt decybeli!
W tłumie widzisz syna. Poczekałeś, aż stara baba pójdzie i pytasz się. Okazało się, mój syn gadał sobie z kolegami. Tydzień później widzisz, jak stara baba wyprowadza się. Po dwóch dniach widzisz ciężarówkę przeprowadzkową. Żona każe ci poznać nowych sąsiadów. Podchodzisz do drzwi i pukasz. Drzwi otwiera Marek. Wchodzisz do jego domu i pytasz się go, dlaczego wrócił. Okazało się, że właściciel bloku wygonił Marka, bo jego teściowa nie miała domu, ale razem z wyprowadzką starej baby zmienił się właściciel. Profit!